Za 2 tygodnie robię sobie formata, więc parę dni mnie nie będzie, nie? Muszę zrobić, bo powiem wam szczerze, mam tyle już syfu, tyle programów, ja podam przykład, wyjechałem wszystkie gry z dysku C, oprócz tej, którą gram, czyli Harry'ego Pottera, a mam dysk zajęty w połowie. Kurwa, nie wiem, co tam jest reszta, coś tam mam poinstalowane, nie pamiętam co, może kurwa jakieś kurwa skam gówno, nie wiem. Więc będę musiał po prostu robić w końcu formata, no. W ogóle widzieliście, że było czyszczenie szaty aury w item shopie? Moi drodzy, tak, było czyszczenie szaty aury w item shopie. Wow. Rok temu mówiłem, że miało być, nie? Bo tak planowali. Niestety się spóźnili. Ale tak było. Cztery gildie naraz tu uczestniczy, zobaczcie, cztery gildie naraz. Cztery losowo wybrane gildie. Ale to ile członków jest w tych gildii? Początek eventu 21:30. Nie, koniec eventu. Rejestrację masz od godziny do godziny 21 rejestrację masz. Bo o 22 jest koniec eventu. Rejestrację masz do 21. To oni są już zarejestrowani. Czy 21:30 jest początek? No sprawdzimy, nie? U tego typa. No kurwa, no jak nie on, to kto? O! Już jest! Teleportowało ich. Oglądamy. No, czy ja wiem? Czy ja wiem? 28 minut mają na wojnę. Z tego co widzę. Jak to wygląda? Jest jakaś mapa albo coś? To po prawej stronie to nie jest od niego chyba, nie? Nie, to jest... A, biją moby. W ogóle lagów nie ma, w ogóle. Biją sobie moby. No i co dalej? Coś podniósł. Ale ta mapa jest brzydka, A co to jest tam po prawej, widzieliście to? Czemu tego nie pokazał? Ta mapa kurwa 2 na 10, chyba ktoś w Paincie dopiero skończył kurs jakiś. Jest licznik, Galben to są żółci chyba po rumuńsku. Rosru chyba czerwoni, nie wiem. Albo se poty, nie wiem. Trzy moby mają jeszcze zbić. Nie wiem, powiem wam. No, czyli co? Musisz mieć dobre EQ PvE, żeby szybko zbić moby, nie? No i co dalej? Aha, zonę 3, a gdzie to widzę zonę? Aha, tam u góry widzę, zonę 3, czyli to było... Aha, czyli muszą zony przełączyć, ale co? On teraz jeździ po mapie, moby są zbite i co dalej? Kurde, ale nuda, ja nie? Patrzcie, jakie grafiki te moby mają.
No dobra, mają moby nowe i co? Możemy znowu zbić? Czy co on szuka? Czyli czekajcie, to jest... Czyli kto szybciej zbije moby, oni albo kolejna gildia? Obronić je musi. Skąd ty to wiesz, k***a, wszystko? A ten k***a... O, jest! Tutaj ten Madness gra. <gasps> Czekajcie, mamy Polaka. Madness Wolf. Pozostały czas. O kurwa, tu mamy po polskiemu, ale weź to EQ schowaj z grzybie jebany. Nie mam pojęcia, w sensie, gdzie tu jest jakieś wyzwanie? Powiedzcie mi, bo ja jestem głupi. Czy to jest jakaś, nie wiem, emocje. No kurwa, cokolwiek. O, tu jest więcej ludzi. Nie, oni przejmują strefy, ale na czym to polega? Nie rozumiem. W sensie, kto przejmuje strefy czyją? No bo oni się nie spotykają z innymi graczami. Czyli kto szybciej zbije moby? O to chodzi? No bo chyba mi się wydaje, że o to chodzi, bo to było bo patrzcie, oni mieli strefy do przejęcia, nie? Nie wiem, czy on jest sobie sam ten Likan, czy nie. Ej, Blackmaster, 20 zł, kurwa, już ci powiedziałem. Ja nawet nie wiem, czy tak ma. O, tu się biją, ale czemu na wolnym oni Zobaczcie. To są ich moby. Mają ich znaczy, to czemu oni to biją? Patrzcie. Nie, to kogo, czemu na wolnym się biją? O, jest szaman. Tu chodzi o to, że ty masz swoje moby i je bronisz i masz moby przeciwników. I albo oni bronią, albo twoje atakują. Ale to już był, ja nawet to wprowadzałem na Nodi parę lat temu. Wow. Tylko że, wiecie co jest najgorsze? Że tu chodzi graczy tyle, ile chce, żeby weszło. Znaczy ile kto chce, żeby weszło. W sensie, że ich jest 4 razy więcej niż tych graczy przeciwnych. To jest bez sensu. Ja mówię, że ten system jest bez sensu. I wiecie jak to się skończy? Że ludzie będą ustawiać wojny gildii tylko po to, żeby mieć ten bonus. Wiecie, bo tu niby za tą wojnę macie jakiś bonus. Ileś na potwory albo coś w tym guście. Biją na wolnych, bo nie da się bez wolnego bić ludzi z tego samego królestwa na jebanej wojnie gildii. <laughs> Gayforge! Woo! Czyli a leci ranga za to, kurwa, jak se kogoś zbije? No faktycznie, masz rację, no bo on teraz zbił kolesia na wolnym, a on z tego samego królestwa. Fajna ta wojna gildii, stać rangę i niech ci itemy jeszcze wypierdolą na ziemię. Ale kurwa syf.
Znaczy to jest jedna i ta sama mapa. O, patrzcie, co on ma za gifa, jak ktoś subnie. Widzicie to? Co to za ruchy ta pani miała? Dziwne. Czy to jest mój umysł tak działa i widziałem walenie konia. No ale to i tak, nawet to nie chodzi o to, że Metin nie potrzebuje czegoś nowego, jeżeli chodzi o gildię, ale akurat gildie to jest najmniejszy problem. Ludzie mają problem, żeby osiągnąć poziom właśnie tych typów, nie? Co mają dzwony plus 15. Które są potrzebne jakieś, wiecie, dzienne questy na klucze różnego typu, nie tylko i wyłącznie na Alastora, ale załóżmy na Berana, dzienny questik, na jakieś inne dungeony, na przykład, nie wiem, gotową przepustkę na Jotuna, że nie musisz questa robić, zmiana dropu na Reaperze, żeby ludzie robili i możliwość ulepszania tych ostrzy i innych nowych rzeczy u Kowala w DT. No, tam jest tyle możliwości rozbudowy, a ja nie wiem. On jest sam praktycznie, no bo tylko mu punkty nalicza. Czyli chodzi o to po prostu, że ma strefę, to ci punkty nalicza i tyle. Wow. Super te wojny gildii, chyba sam też mógłbym wejść. Ja się nawet nie zdziwię, jak on jest sam na evencie. Kompletnie. Dalej tego eventu nie rozumiem, ale wow. Będzie w marcu nowy serwer. Albo pod koniec marca, albo na początku kwietnia, bo już był przeciek miesiąc temu nawet. Nie wiem, jaki to będzie, czy stały, czy eventowy. Eventowy już był. Znaczy ten tymczasowy, więc pewnie będzie teraz stały. Znaczy stały na pół roku, kurwa. Faktycznie, koleś jest sam, kurwa, na tym evencie, rozumiecie? Sam, kurwa, jest. No bo zobaczcie, on jest zielony i inne moby nie nalicza innym, czyli tylko jest sam. To jest Karpatia, nie, to jest Polska, tak. Faktycznie, czemu na Polsce ludzie nie biorą w tym udziału? Kurwa, taka wielka Polska. Niedziela 22, kurwa, a nikt nie bierze w tym udziału. Event rybacki jest o tej samej porze co event gildijny? <laughs> Serio, kurwa? 4 minuty. Obstawiamy, jaka nagroda będzie. Jak myślicie? Jaka będzie nagroda? Za to, że sam Wolf wszedł na tą wojnę gildii. To chyba najgorsza porażka z premier nowych systemów, jaka mogła być. Naprawdę, nie znam gorszego testu, nawet na Battle Royale było dużo ludzi, nie wiem, czy pamiętacie Battle Royale, nawet ja się tym podniecałem, że ło, ale fajnie, Battle Royale w Metinie. Wiadomo, że potem się gównem okazało, bo żeby mieć nagrodę, musisz być w topce, a nie wygrać arenę. Ale no jednak, nie, w sensie to jest jakaś praca włożona i to wszystko poszło się pierdolić w sumie.
Wiecie, musicie wyjść ze swoich gildii na melee i tu idziemy.
Nie, trzeba zarabiać na hydrach i mlejkach.
<laughs>
Ty gadasz, jakieś wojny gildii chcesz robić.
Tak jak mówiłem, nie? Na chuj ma ktoś wychodzić. Czekajcie, no.
No nie, no musicie wyjść ze swoich gildii i pójdziemy tutaj, nie?
Bo
Ekipą. Zrobimy to.
zobaczcie, jaką nagrodę będzie miał. Albo czy cokolwiek będzie. Nie wiadomo, o co chodzi. On sam był tylko, zobaczcie.
<laughs> Co to jest teraz, kur...
<laughs> Sam był, kurwa. Zobaczcie, nie ma tu nikogo. <laughs>
Czyli co, byłem za dobry? Nie.
Nie wiem, dlaczego są inne kolory.
Dać tu może jakąś flagę.
Nie wiem. Ale tu patrz, tu nic nie ma, nie?
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Tutaj sprawdzamy. On tu jakieś nowe rzeczy dostał. Patrzcie, widzicie jakieś skrzynie? Widzicie, jakie skrzynie dostał? Patrzcie. O, tutaj się lepsze rzeczy dzieją. O, oni wygrali. Jego gildia wygrała, patrzcie. No i faktycznie jest, nie? Ranking. Patrzcie, jest ranking, nie? No dobra, i co? O! Dostał ataki Boga Smoków. <laughs> O, czekajcie. Co to jest? O ja pierdolę. Przetłumacz mi to. Co to jest? Moi drodzy, wielkie tłumaczenie nas. Co to kurwa jest to? Jak funkcjonuje bitwa gildii? Uwaga, czytamy. Cztery losowe brane gildie występują przeciwko sobie. Czas trwania 30 minut. Nagrody są przyznawane w zależności od podbitych stref i liczby uśmierceń dokonanych przez gracza. Jak podbić strefę? Najpierw należy pokonać wszystkie potwory w strefie. Strefę podbija ta gildia, która następnie do końca bitwy skutecznie broni jej przed wrogimi gildiami. Łącznie jest dostępnych 9 stref, która każda gildia próbuje podbić jak najwięcej z nich. No dobra. Ta skrzynia możesz zdobyć na bitwa gildii, potrzebujesz klucza zwycięzcy. No dobra, dobra. Pokaz tam jest. No, ataki. Zwiększa obrażenia zadawane przez 200 twoich ataków. Każdy z twoich ataków używa ładunek, zwiększa obrażenia ataku o 10%. Czy oni kurwa usunęli system dusz tylko po to, żeby dodać to jako buff za nagrodę w wojnie gildii? <laughs> Ja nie wierzę w to, co widzę, kurwa. Czyli system dusz naprawili, tylko po prostu nie mieli co dać. Nie wierzę, nie wierzę, po prostu. Kurwa. To jest... Czy ja czekałem pół roku tylko po to, żeby mieć to samo, tylko że jako wojna...
No ten Rumieniec miał aż 5000 na atak. Czyli kurwa... No nie, to... Ja chyba jutro nagram o tym film, bo ja nie wytrzymam psychicznie, to się odpier... nie?
I każdy z twoich
Ja się wkurzyłem, nie? <laughs> Ale uwierzcie mi, z dupy mi już cieknie, kurwa, krew, nie? Od wkur... Zobaczcie na tego typa. On tu dostał na 5000 ataków, rozumiecie? 5000 ataków o 10%. Czyli to samo co system dusz, tylko system dusz zwiększał półtorej raza. Czyli równie dobrze mogliby dać to samo, ten sam item w item shopie, tylko że na 3 godziny trwania i o 100, 150%. No bo on wygrał tą strefę, nie? No tak, ale to jest ten sam item na tej samej zasadzie, rozumiesz? Oni, ja ci wytłumaczę, oni zablokowali system dusz z tego powodu, bo lagowało to serwer przy włączeniu tego systemu dusz. No ale jaka to jest różnica między tym itemem, to działa tak samo, też liczy ataki, a między tamtym? No wyjaśnij mi go. No nie ma tu atak, nie ma tu różnicy. Chuja polecieli, kurwa, i teraz jest dowód na to, że w chuja polecieli. To jest na 1000 ataków. Chociaż nie, czekajcie, bo tam to jest zestakowane, patrzcie, on ma 3 sztuki tego. Czekajcie. Bo tam było ataku. Nie, penetru de ataku, ataku, czy atak, atak, a tam było co? Primitive. Aha, chodzi o to, że to jest... No ale to jest napisane o 10%, dobra. Reduce? Aha, faktycznie jest reduce, tak, tak. I to jest odporność, a to jest atak. Penetru. Penetru, a tu jest reduce. No masz rację. Nie widzicie, to tak samo działał, moi drodzy, system dusz. Tak samo. Jeden do jednego działał system dusz. Też odpaliście prawym przyciskiem myszy i wam działał w tle. Tylko że na umki oraz hity, nie? I oni to nie włączyli, bo nie potrafili naprawić, że się okazuje, że dali te same itemy, tylko że na wojnę gildii. I patrzcie, ile tego ma ten typ. No użyj. Na umiejętności to też działa. Zobaczcie, widzicie? To działa i na hity, i na umy. Naraz. Nie musiałeś dwóch naraz ulepszać. <laughs> Gameforge, ty ku... Ale dwa razy bije akurat skill od szamana. Obrona, atak. Obrony. No to są te itemy za punkty, nie? Ech, no niestety powiem wam szczerze, Gameforge rucha nas w dupsko.
Nam po prostu, że tego się nie da naprawić i że już to ma działać. A jak to już naprawili, to i tak dali system dusz, tylko w inny sposób. Powiem wam, cieszę się, że gram w tą grę. Naprawdę. Aż mam ochotę się napić. Zły płaszcz wężowy. O, takim właśnie bym chciał. Ja zajebisty, to jest perfekt zbroja. Już nie chodzi mi o 1.5 albo 6.7, bo to gówno. Ale te bonusy, to jest perfekt. Wiecie o tym? Kurwa, taką zbroję mieć. Ciekawe za ile. X Lizard. 1500 wonów. <laughs> Mam zawał Halina, kurwa. 1500 wonów to jest 4000 zł. A hydry kurwa nie zbije z wrażenia. A zbiłem, ale fart. No bawię się piłeczką. Ostatnio wziął piłkę, patrzył na mnie i ściskał, ona wydawała dźwięk. I ściskał tak, tak długo, aż go nie opierdoliłem, nie? Jest. I się patrzył na mnie i ściskał. Patrzy i to, a to nie? <laughs> Mówię, no szkur... Ile jeszcze? To jest jebany udzielec, niekiedy lubi mnie wkurzyć po prostu. No to jak teraz? To samo, tylko że tam było mocniej i częściej. Jedziemy. Wy się z SM-ków do końca. Nie, nie szkoda mi. Księga obróbki. Przepustka. Głowa. Ile mam przepustek w ogóle? Będę musiał kupić jutro. Albo pojutrze. Obróbki. Błogosławieństwo i tyle. Wydałem na to 200 SM. No, powiem wam, warto było.